Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Silence of the Sleep. Halo, czy jest tu kto? Co tu się do cholery dzieje? Proszę, ktokolwiek! Jest zamknięte. Tu też nie mogę pójść. Okej. Czyli, może wyjdę kominem. Tu jest cały czas zamknięte. Tu nie ma nic nowego. Musimy zjechać windą. Winda działa, mimo że chyba nie ma prądu. To jest zamknięte. Ups! Kantyna jest zamknięta. To jest zamknięte. Cholera. Tu się otworzyło. Zamknięte. Okej. Nie wiem, gdzie zeszłam, ale tak. Czy ja tu miałam się schować? Nie wracam tam, okej. To jest jakiś rodzaj konsoli. Czy mam pociągnąć za dźwignię? Tak. Pociągnąłem za dźwignię. O rany. Nie straszcie mnie. Cholera. No. Już. Przestawaj się ruszać. Dawaj. Już zwolnij. Zwolnij, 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 zwolnij. Okej, chyba uciekliśmy kanałem? Nie mam pojęcia, co to jest za miejsce. W mrugnięcie oka. Wszystko znowu zrobiło się popierdzielone. Ale udało mi się uciec. Czuję to. Jestem bliżej prawdy. Rozdział 4. Cisza przed burzą.
Wydaje mi się, że cisza przed burzą to była przez parę poprzednich odcinków. Nie mamy latarki, to niedobrze. Co to jest? Prezent i notatka. Zobaczmy, co mówi. Dzień dobry panu. Znaczy dobry wieczór panu. Dobrze zrobiłeś, opuszczając tamto miejsce. Co to? Tak, tak. Oczywiście. Zastanawiasz się, czy to była właściwa rzecz do zrobienia. A jak możesz tak myśleć? Ja po prostu próbuję panu pomóc. Dlaczego pan we mnie wątpi? Nie mówiłem panu, co się stanie? Ach, znowu się rozgaduję. Zostawiłem tą notatkę i ten prezent. Podziękuję mi pan później. Proszę wierzyć, proszę pana. Z pozdrowieniami, barman. Okej, zobaczmy. Moja latarka! To na pewno się przyda. Jej, latarka. Mam nadzieję, że stamtąd nic ze mną nie przyjdzie. Okej, wezwijmy windę. Jedzie, jedzie. 10 pięter zaledwie. Okej. Windy są dość ważne w tej grze. Już zjechałam. Było tak ciemno, że nie wiedziałam, czy zjechałam. Zapiszmy grę. Informacja. Kiedy stoisz koło dziury, pojawia się następująca ikona usta. Kiedy pojawia się ikona ust, Jacob może powiedzieć ci, co widzi, kiedy wciśniesz prawy przycisk myszy. Okej. Możesz się chować. O nie. Jest blisko, ale oddala się. It's far. Jest daleko i się oddala. Okej. Cześć, misiu. To jest takie trochę... To będzie ciężkie.
Nie widzę nic poza ciemnością. Okej. Nic poza ciemnością. Okej. Możemy się czołgać. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Ale tak, to jest creepy. Mogę wyjrzeć. Dobrze. Przejdźmy tutaj. Jest list. Walczę. A cholera, powinienem mi powiedzieć, ale nie wiem jak. Może mógłbym jakoś to cofnąć. O, to wszystko. Okej. To wchodź tu. Mapa? Jej, mapa. Super. Śmieci, nie potrzebuję ich. Ale on tu chyba idzie. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale tak. Nie widzę nic poza ciemnością. Jest daleko, ale idzie bliżej. Jest blisko i idzie bliżej. Jest blisko, widzę go. Jest blisko, ale idzie w innym kierunku. Jest blisko, widzę go. Jest blisko, ale idzie w innym kierunku. Jest blisko, ale oddala się. Daleko i oddala się. Tylko ciemność. Już cholera. Prawie żem wlazła. Maniuńka. Przyjrzyjmy się mapie.
A ogień? Jest zaznaczony ogień? Widzę tylko ciemność. Prawie w niego wylazłam. Więc jest nie za dobrze. Ups! Zauważył mnie. Cholera. A się zgubiłam. Więc jest ciekawie. Okej, tu się mogę chować. Dobrze wiedzieć. Tu jest zepsuty samochód. Zepsuty samochód, brakuje mu baterii. Tak mi się wydaje, że będę wiedziała, gdzie wrócić. Bo w tym dolnym, bezpiecznym miejscu, bo to jest bezpieczne miejsce, to jest mapa, to jest to... O Jezu, nie mogę wam pokazać, to jest to wyżej. Miejsce bezpieczne. Natomiast to niżej jest chyba miejsce z zapisem. No to wygląda. Więc ja się wrócę, spróbuję zapisać grę. Zapiszmy grę. O, rany, rany. Nie wiem, jak mi wyjdzie poruszanie się tutaj. Jak już zauważyliście, to ciężko jest się zorientować tutaj w okolicy. Więc jestem tutaj. Dobrze, zobaczymy, gdzie dam radę pójść. Nie sprawdziłam, czy go tam nie ma. Nie widzę nic poza ciemnością. Jesteśmy tu. Szlak. Dobra. Wejdź tutaj. O, wróciłam się do pokoju z mapą, tak mi się wydawało. Dobrze, czyli mniej więcej wiem, gdzie jestem.
Szlag. Ups. Cholera, to jest kilka potworów. Podejrzewam, że mogę je też spotkać w tej rurze. To nie jest pocieszające. Zajrzyjmy tu. Nic poza ciemnością. Tu jeszcze nie byłam, albo i byłam. Tak, byłam. Znaczy byłam, ale blisko się zbliża. Okej. Tu jeszcze nie byłam, moi drodzy. Oddala się. Jest daleko, ale się zbliża. Tu się mogę schować. Nie, nie mogę się tu schować. Albo mogę. Mogę. Ciekawe, czy cały czas muszę trzymać oddech. Cześć! Czy ty masz węże z radarem? A propos tego, gdzie jestem. Jestem na prawie najwyższej odnodze. Prawie najwyższym punkcie. Tu chciałam wejść. To wchodź. Muszę pamiętać, gdzie są kryjówki. Chyba mogę wyjść. Spadam głębiej. Powinienem... Nie, muszę odejść. I nie jest za późno. To wszystko, co tam jest. Wchodź do rury. Czy on pójdzie za mną rurą?
Ciężko powiedzieć, co on zrobił. Czy on ma tam gdzie? Ma gdzie iść dalej, ale ja nie mam gdzie iść dalej. Dobrze, spróbujmy się wycofać. Albo i nie. Dobra, spróbujmy. Widzisz tylko ciemność. Mhm. Tu z tej strony są śmieci. Widzę tylko ciemność. Okej. Tak. Właśnie tak się zabezpieczyłam. O rany, Julek. Nie mów, że tak sobie przejdziesz koło mnie. Okej. Tak też może być. Mhm. Tu nic nie zrobię więcej. Okej. Podejrzewam, że muszę poczekać, aż Niuniek tu wróci. Gdzie ja jestem? Aha, tak jest zaznaczona woda. Dobrze wiedzieć. Okej, nie widzisz nic poza ciemnością. Tam był list, którego nie skończyłam czytać. Powinnam była sprawdzić, czy tu nic nie ma, ale w sumie niech będzie. Teraz jestem w tej rurze, tak? Tak. Oczywiście, że nie mogę wyjść. Nie widzę nic poza ciemnością. Dobrze, ale ja i tak chcę iść w tę stronę. Tak? Tak. Jest daleko i się oddala. Jest daleko, ale się zbliża. Szlag by cię, potworze.
No. Właśnie. Jezu, co za człowiek. Jak ja mam tu przejść? Jak ja tu w ogóle doszłam? To mnie zastanawia, jak ja tu w ogóle doszłam. A, bo może wejść tutaj. Okej. O rany. Tak, to jest pokój bezpieczny. Tu się przechowam przez chwilę i wrócę zapisać grę. Okej. To wejdź tutaj. To było tu? Yep. Dobrze, moi drodzy. Ten odcinek był krótki i bez sensu. Ja na razie nie wiem, co mam zrobić. Podejrzewam, że muszę dotrzeć do tych wolów. Zaworów. Do tych zaworów. Nie udało mi się tego jeszcze zrobić. Trochę się, że tak powiem, stykałam. <laughs> W każdym razie w kolejnym odcinku pewnie się za to zabierzemy. Musiałam trochę też pozwiedzać i zobaczyć, co oznaczają te różne rzeczy na mapie. W każdym razie dzięki serdeczne za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!